Głowie, tak.
Taśma w górze.
Piotr.
Adrian? Nie! Piotrek Pawlicki!
Oj, Przemek.
Ale też Przemek! Ach, za, ależ niebezpieczna sytuacja!
A! A!
Boże święty, leżą Adrian i Przemek Pawlicki. Ależ to się
Motocykl uderzył Przemka.
szybko wydarzyło, bardzo szybko, za szybko.
Mhm.
Adrian leży po raz drugi.
Najważniejsze jest zdrowie i bezpieczeństwo zawodników.
No, nie wiem, czy nie ucierpiał bardziej Przemek Pawlicki.
Są służby medyczne, wierzymy, że wszystko będzie dobrze.
Potrzebna będzie interwencja karetki. Zobaczmy. Fatalnie, fatalnie wyglądający upadek.
No jedzie z motocyklem wpadł tutaj przed... A, na Przem...
No niestety, proszę, ja nie chcę tutaj wykraczyć, ale widziałem już, jak Przemek Pawlicki łapie się za dłoń. Oby to się nie skończyło urazem dłoni, barku. Strasznie mocno też uderzył Adrian.
To taki upadek na obojczyk właśnie.
Dostaję, dostaję informację, że Adrian Miedziński zostaje wykluczony za to, że najechał na...
No pociął, no wpadł w dziurę, no nie, nie było to specjalnie zrobione.
Oczywiście, że
Ja bym proponował, żeby właśnie jak będzie równanie, żeby oni troszeczkę